Być może seria minifigurek F1 byłaby lepsza, gdyby działa się w innych uniwersach, takich jak chociażby Ninjago. I dziś postanowiłem to sprawdzić, budując właśnie minifigurki F1 w stylu ninjagowym, więc to są formułki, więc w tym wypadku dosłownie jedziemy! Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Ci, którzy oglądają mnie tu nie od dziś, od dawna wiedzą, że no właśnie, ostatnim tematem na moim kanale są te figurki F1 i już taki filmik w tym stylu powstał, w sensie figurki F1, gdyby były ze Star Wars. Tam pokazałem kilka, ale w międzyczasie w shortsach pokazują się różne inne uniwersa, ale i nie tylko shortsy, bo moi drodzy, główny kanał ma też coś więcej niż samo pokazywanie tych formułek, ale nie spotkaliśmy się tu, by podsumować mój ostatni miesiąc.
Dlaczego?
Chociaż będzie mi miło, jeżeli tamte filmy również nadrobicie, bo mam nadzieję, że wniosą coś ciekawego do waszego życia, a dziś spotkaliśmy się po to, by obejrzeć moje 6 pojazdów z uniwersum Ninjago. Jak 6? Na shortsach było 5. No właśnie, bo tu pokażę coś więcej niż było na shortsach. A i to nie jest koniec tematu samochodzików F1 w stylu Ninjago, więc bądźcie czujni. Dobra, jak zwykle przegadany wstęp mamy za sobą, a więc nie traćmy czasu i jedźmy. Propozycja pierwsza. Propozycją pierwszą był nie kto inny jak... Gdzie jesteś tu, kolego? Gdzieś tu leżałeś? Sam Arin. Właściwie to nie sam Arin, bo zbudowałem pojazd F1 dla Arina i od samego początku już w tych pojazdach szedłem trochę dalej niż szło Lego, które budował dość płasko swoje pojazdy. Trochę wystawało, tu trochę się coś działo, no ale klimat był, więc Arin dostał taki oto pojazd, ale nie tylko, bowiem z dodatku do jednej książeczek, którą dostaniemy w salonach z prasą, zbudowałem mu jeszcze stację do tankowania. I być może, gdyby ta seria była w ten sposób rozwinięta, że właśnie dostalibyśmy tu jakąś stację, tu jakiś dodatek, a nie tylko taki płaski pojazd, może byłoby lepiej.
A, między Bogiem a prawdą.
Ale tym zajmiemy się już, tak jak wspominałem w innym materiale pod tytułem Jak można było uratować tę serię. I tam też się pojawi Ninjago. A tu pojawi się jeszcze 5 innych wozów, więc jedźmy dalej. Jako drugi pojawił mi się Kai i tu w ogóle zaszalałem, bo oprócz samego Kaja zrobiłem tam również miejsce na jego dużego smoka.
That's what she said.
I być może właśnie takie rozwiązanie, czyli że pojazd miałby jakąś większą opcję bawialną, tak jak w tym wypadku, nie wiem, przewożenie smoka, odczepianie go, walka i tak dalej, byłoby lepiej. U mnie jednak ten pojazd wyglądał tak lepszy niż... i tak chyba lepszy niż te z Lego. Chociaż mogę się mylić, to wtedy popraw mnie w komentarzu. A numerkiem 3 Będzie całkowita nowość. W sensie dla was nowość, no bo ja to sobie zbudowałem wczoraj. Numerek 3, no to nic innego jak wilczy łowca. Z tyłu na spoilerze użyłem ciekawego elementu, no właśnie, wilczych pazurów. Pijąca do maski kolorystyka czerwono-fioletowa. Znów użyłem oryginalnego elementu, w sensie oryginalnego, tego z podstawowego zestawu, bo świetnie się tu sprawdzał. I na przedzie wykończyłem go takim oto wężem. I ja wiem, że pewnie zaraz heretycy ninjago mnie tu zjedzą, że hej, ten element przecież nie jest od wilków. Ale szczerze, pasował mi tu świetnie jako wykończenie, więc stwierdziłem, czemu nie, prawda? Dodatkowo czerwone kołpaki, no po prostu estetycznie mi to wszystko pasuje. Tak więc wyglądała propozycja dla Złola. Ha, powiecie, mało Złoli w tej serii, ale z drugiej strony jesteśmy dopiero w połowie maratonu, a z trzeciej, tak jak mówiłem, jeszcze coś z tych figurek powstanie i to zdecydowanie bardziej poświęconego dla Złoli. A my jedziemy do numeru... 4 mi się tu nijak nie rymuje, ale czwartą propozycją, oczywiście jadę tu nie w kolejności, był Jay.
Tak jest.
Niebieski ninja dostał ode mnie pojazd, z którego chyba jestem najbardziej w tej serii zadowolony. Być może przez specjalne wykończenia, takie jak łańcuchy czy harpuny, które dodają dodatkowego charakteru, chociaż Kai miał podobnie. Nie wiem, może po prostu bardziej wolę kolor niebieski. Jay więc dostał całkiem ciekawy pojazd, choć w pierwowzorze miał być jeszcze bardziej szalony, tych piorunów miało być tam jeszcze więcej, no ale się nomen omen przyhamowałem, bo mówię, przecież wszystko miało pić stylistyką, być tak jakbyśmy mogli od Lego dostać w sklepach, a w sklepach dostaliśmy to takie, dość oszczędne, więc też się hamowałem. Ostatnie dwa numery to Szkielet z Ninjago. No właśnie, mamy kolejnego złola, gdzie wyjątkowo fajnie wykonałem tylnie nadkola. I w ogóle ten klimat przedni też nie gorszy. Trochę zębów, trochę ostrych rzeczy, trochę kości pasujących perfekcyjnie do właśnie szkieletora. I uważam, że ten pojazd wyszedł mi całkiem znośnie i całkiem dobrze. A nie był to jedyny, bowiem szósteczka, ostateczka to taki oto Zane, gdzie również trochę elementów kolorystycznych zostało przeze mnie użyte. A mianowicie tutaj te dwa kolory elementy lodowe, poza tym szaro-biało. Wiecie, przy każdej też konstrukcji stałem w dużym rozkroku, którego użyć. Kurde, akurat było tu kilka Jay'ów, akurat mi znikło. Ale zawsze musiałem wybrać. Chociaż teraz widzę, że ta maska mogła być nie gorsza. Aj, w to pana widzi. Za każdym razem, przy każdym pojeździe starałem się robić tak, by on się czymś wyróżniał, czymś się różnił. Nawet tym przodem, tym wszystkim zbudować to trochę inaczej w odróżnieniu właśnie od Lego, u których wszystko wyglądało identycznie. Ja w miarę możliwości za każdym razem starałem się inaczej zbudować ten przód, Inaczej zbudować tutaj to, Boże, nie znam profesjonalnego żargonu, powiem więc zabezpieczenie kierowcy, jak i boki, chociaż boki akurat tu najmniej. No i przede wszystkim spoiler, gdzie można było nadać trochę indywidualnego charakteru. Ja chciałem, i nawet widać to czy po miniaturce, nadać każdemu z nich indywidualny charakter, by gdy staną sobie dwa obok siebie, każdy z nich się różnił, a nie wyglądał jak dokładnie ten sam wóz, tylko w innej kolorystyce. I sami przyznacie, mam przynajmniej taką nadzieję, że wyszło mi przynajmniej to w miarę znośnie. Tak wyglądają moje propozycje dla Ninjago i zastanawiam się, czy ta seria odniosłaby większy sukces, chociaż o tym, czy odniosła sukces, czy nie, pewnie dowiem się za jakiś czas. Na przykład po tym, że te figurki hulają po 8 zł po marketach, a może sprzedadzą się super i tak naprawdę LEGO będzie nam raz do roku dawało tego typu odpały. Chyba oby nie i mówię to nawet ja. Ciekawe, czy gdyby takie formułki wychodziły jako dodatkowe minifigurki i takie 4 dodatkowe serie, oczywiście tej, dostalibyśmy w katalogu, na przykład właśnie Star Wars, który zaproponowałem, właśnie Ninjago, jakieś pozostałe dwa, nie wiem co by to mogło być, pewnie City, ha, co mogło być ostatnim? Wiecie, wiem.
Miał, kurde.
Mamy kilka, no pewnie Marvel bym powiedział, uniwersów, no to co by się podziało? Piszcie mi w komentarzach, bo jestem bardzo ciekaw, u mnie to jeszcze nie koniec, chociaż bardzo ważną informacją jest, że to jest ostatni tydzień z figurkami F1. Puszczalnie w niedzielę zrobimy sobie nowe Choose Your Destiny. Będzie nadchodził nowy temat, choć ten nie jest wyeksploatowany do końca, ale jest tyle innych jeszcze do obczajenia. Tak jak i na początku, tak jak teraz biorę ziomków i my jedziemy. Brr.